Tak, słucham.
Panie Marszałku, w imieniu Klubu Platformy Obywatelskiej chciałem wyrazić najwyższe zdziwienie militaryzacją parlamentu. Znaczy na terenie parlamentu, całego kompleksu zostały zgromadzone duże siły policyjne. Także na terenie budynku Senatu znajdują się oficerowie BOR-u. Chcieliśmy wyrazić nasze zaniepokojenie tą sytuacją, ponieważ przynajmniej tym, którzy mieli do czynienia bezpośrednio ze skutkami wprowadzenia stanu wojennego, przypomina to najgorsze możliwe praktyki, a powiem szczerze w imieniu naszego klubu, że nie ma żadnych powodów, żadnych podstaw do tego, żadnych podstaw, żeby w ten sposób, żeby w takich warunkach, panie marszałku, żeby w takich warunkach,
Proszę bardzo. Ale jaki ma pan wniosek formalny? Panie senatorze, senatorze, panie senatorze, proszę, proszę, proszę bardzo, wstyd, proszę zejść z mównicy. Proszę zejść z mównicy.
że w ten sposób wprowadza się policję na teren parlamentu.
Dziękuję. Panie senatorze, nie, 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 nie. Proszę, proszę o uspokojenie. Panie senatorze, nadużył pan mojej dobroci, bo pan nie wygłosił wniosku formalnego i to było bardzo nieuczciwe i niesolidne. Nie, ja nie udzielam panu głosu. Nie udzielam. Nie udzielam panu głosu, bo pan zrobił to wykorzystując moją... A pan marszałek Borusewicz w jakim trybie?
Wniosek formalny o odroczenie tego posiedzenia do czasu opuszczenia terenu Sejmu i Senatu przez siły policyjne.
Tak?
Nie będziemy obradować pod taką presją. Oprócz tego
Panie senatorze.
nie wiem dlaczego też są na terenie sali, na terenie sali są oficerowie BOR-u.
Dobrze, ale zgłosił pan wniosek.
W ciągu dziesięciolecia mojego marszałkowania nigdy to się nie zdarzyło.
Zgłosił pan wniosek.
Pan marszałek, proszę się, panie marszałku, nie bać czegokolwiek. Panu i PiS-owi nic z naszej strony nie grozi.
Dobrze, panie marszałku.
Wniosek formalny złożony.
Panie marszałku, ja bardzo proszę o uspokojenie, o niepodnoszenie napięcia. Zupełnie niepotrzebnie się państwo denerwujecie. Zapewniam pana marszałka i zapewniam Wysoką Izbę, że na terenie Izby nie znajdują się funkcjonariusze policji i to jest nieprawda. Nieprawda, panie marszałku, mówię. Mówię, że nieprawda. No więc mówię, no więc proszę mi wierzyć albo nie. Po prostu tylko pana informuję, tak żeby również opinia publiczna wiedziała. Bardzo proszę, panie senatorze.
W jakim trybie pan się zgłasza?
Panie marszałku, ja chciałem tylko przedstawić obraz pewnej sytuacji.
Ale nie, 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 nie. Został zgłoszony wniosek.
Nie, ale w sprawie formalnej.
Panie marszałku, panie senatorze, został zgłoszony wniosek formalny. Pan senator Kazimierz Wiatr, bardzo proszę.
Ja, panie marszałku, chciałem zgłosić wniosek przeciwny. Uważam, że uzasadnienie przedstawione przez pana senatora Borusewicza nie uzasadnia przyjęcia wniosku o przerwę. Chciałbym tylko powiedzieć, że domyślam się, że obecność policji ma zapewnić bezpieczeństwo senatorom także Platformy Obywatelskiej i PiS-u.
Proszę państwa, ponieważ...
I
Tak, proszę bardzo, dokończenie kwestii.
chciałem tylko przytoczyć obrazy, jakie otrzymaliśmy z mediów, jakie się działy po zakończeniu Sejmu. Wiemy, że także wiele osób z Platformy Obywatelskiej w tym uczestniczyło, dlatego mnie to dziwi po prostu i dlatego zgłaszam wniosek przeciwny.
Rozumiem i głosujemy ten wniosek. Głosujemy wniosek pana marszałka Borusewicza o ogłoszenie przerwy. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Bardzo proszę o podanie wyniku. Głosowało 81 senatorów, za 21, przeciw 60. Wniosek został odrzucony. Przystępujemy do rozpatrzenia. Państwo chcecie przyjąć zasadę Sejmu, to proszę bardzo, no ale słucham panie, w jakim trybie pan chce się zgłosić? Pan senator Napieralski.
Wniosek formalny, panie marszałku.
Proszę bardzo.
Ja tam się niczym nie kieruję, panie marszałku. Z dużym spokojem chciałbym wygłosić, co mam do powiedzenia.
Proszę uprzejmie.
Otóż wniosek formalny mój brzmi następująco. Otóż chciałbym w ramach dostępu do informacji publicznej dowiedzieć się, kiedy do pana marszałka wpłynął dokładną datę, dokument dotyczący funkcjonowania przedstawicieli mediów polskich i nie tylko polskich na terenie naszego parlamentu.
To nie jest wniosek formalny, to nie jest wniosek formalny, panie senatorze, ale to nie jest wniosek.
Chciałbym taką informację, ponieważ dzisiaj są dziennikarze na sali.
Pan może, panie senatorze, przepraszam bardzo, panie senatorze, może pan się zgłosić do mnie takim wnioskiem, ale to nie jest wniosek formalny. Pan senator Augustyn.
To zgłaszam się do pana z takim wnioskiem, panie marszałku, żeby taką informację pan mi udzielił na piśmie.
Ale to nie jest wniosek formalny, to może pan prosić, ale to nie w trybie wniosku formalnego. Przepraszam bardzo, proszę zapoznać się z regulaminem. Dziękuję bardzo. Pan senator Augustyn, bardzo proszę. Wniosek w jakim trybie?
Panie marszałku, tak. Wniosek formalny. Panie marszałku, Wysoka Izbo. To nie tylko jest tak, że tutaj mamy oddziały policji na terenie parlamentu, jeśli przez ten teren rozumieć wszystkie drogi dojazdowe i tak dalej. Prawie mnie podeptano, jak szedłem tutaj. Biegnący policjanci. Ale,
Ale podeptano czy nie?
na szczęście nie.
Nie.
Ale mój wniosek...
To. Dobra.
Bo na szczęście nie jesteśmy Białorusią i jeszcze być może nami nie rządzą tak sympatyczni ludzie, jak tam. Natomiast chcę wyraźnie powiedzieć, i tego dotyczy mój wniosek, że już zatrzymywanie przez policjantów senatorów w sytuacji, kiedy Straż Marszałkowska stwierdza naszą tożsamość, jest absolutnym skandalem.
Ale to nie jest wniosek, panie senatorze. Panie senatorze.
I panie marszałku, mój wniosek polega na tym,
Jaki? Tak? Że? Tak, słucham, panie senatorze.
żeby pan marszałek spowodował nie tylko usunięcie tych osób, ale jeżeli to jest niemożliwe, to przynajmniej zakazał legitymowania parlamentarzystów.
Jaki wniosek? A to nie jest wniosek formalny. Dziękuję. To ja... Panie senatorze, brawo. Panie senatorze, informuję pana senatora Mieczysława Augustyna, że nie był to wniosek formalny. Nie był wniosek formalny. Nie ma. Proszę sobie się zapoznać z regulaminem i sczytać katalog wniosków formalnych. Z przykrością stwierdzam, albo z radością, to różnie można twierdzić. No, nie był to wniosek formalny, panie senatorze. Nie poddam tego wniosku pod głosowanie, bo to nie był wniosek formalny. Przystępujemy. Proszę pozwolić prowadzić obrady. Naprawdę, jeszcze pan chce awanturować się? Proszę bardzo. Pan senator Jan Rulewski. Proszę uprzejmie. W jakim trybie pan chce zgłaszać?
Jako senator RP w trybie regulaminu, panie marszałku.
No, ale w jakim trybie? Nie, panie senatorze, tu nie ma żadnego...
W trybie wniosek do prac Senatu na tym i następnych posiedzeniach. Otóż, panie marszałku, składam wniosek formalny o przestrzeganie regulaminu w zakresie rozpatrywania wszelkich ustaw i uchwał w trybie regulaminowym, którym to wyłącznie, jeśli chodzi o czas rozpatrywania i konsultacje, przyjmuje się wyjątki. Od dłuższego czasu zauważam, że wyjątki stały się zasadą. Nie tylko wyklucza się głosy innych senatorów niż koalicyjni, ale wyklucza się 2/3 społeczeństwa z uczestnictwa w konsultacjach. Pan temu patronuje, ale wierzę, że pan to przełamie i nie wykluczać będzie pan opinii publicznej z uczestnictwa zarówno w czasie konsultacji, jak i obrazu posiedzeń Senatu.
Wniosek formalny. Gdzie jest tutaj wniosek formalny? Panie senatorze, szanowni państwo, ja dam państwu regulamin i poproszę, żebyście się państwo z tym regulaminem zapoznali i przeczytali ten regulamin, bo widzę, że nie znacie regulaminu, dobrze?